W Karwowie w gminie Trzebieszów odbyło się powiatowe święto tradycyjnych potraw z ziemniaka. Imprezę zorganizowały panie z koła gospodyń wiejskich Karwowianki.
Nasze koło powstało w maju 2021 roku. Liczy ponad 80 osób. Biorą udział w nim zarówno starsze, jak i młodsze osoby. Uczestniczymy w różnych dożynkach, imprezach, festynach. Bierzemy udział charytatywnie, pomagamy, wspieramy się.
Impreza nazywa się Warsztaty Kulinarne z okazji Dnia Święta Ziemniaka, który króluje na naszych stołach. I wszystkie potrawy, które są przygotowane, właśnie jest pod główną postacią ziemniak.
Przygotowałyśmy kluski śląskie, kopytka, pyzy z soczewicą, babkę ziemniaczaną, bliny, zupę kartoflankę, surówkę z kiszonej kapusty, okraska oczywiście też jest do tych pyzików i jeszcze kompocik też, same tradycyjne dania polskie.
Ziemniak to jest taki, no nie wiem, czy to nazywa się owoc, warzywo, no nie, które po prostu od wieków już króluje na polskich stołach. No i tak po prostu, żeby chciałyśmy, no nie, okazać go w różnych postaciach.
Chciałyśmy skorzystać z projektu, który został nam przedstawiony. Złożyłyśmy taki wniosek i chciałyśmy właśnie z tego skorzystać.
Wydarzenie objął honorowym patronatem starosta łukowski Dariusz Szóstek.
A ja po raz kolejny powiem, że na przyszły rok w budżecie powiatu łukowskiego zabezpieczymy, myślę, że jeszcze większe pieniądze niż to było w tym roku. W tym roku, przypomnę, było najpierw 100 tysięcy, potem 80 tysięcy, bo chcieliśmy, żeby wszyscy, którzy złożyli prawidłowo wypełnione wnioski, dostali właśnie tą kwotę, o którą się ubiegali. I myślę, że te pomysły warto kontynuować, bo to tak naprawdę w skali powiatu nie są duże, duże pieniądze, ale w skali takiej lokalnej, dokładając własne oszczędności, własne pozyskane fundusze, no to może być chociażby taka piękna impreza z pomysłem, bo to nie jest tak, że to spotkać się po to, żeby się spotkać, tylko wszystkie te panie mają jakieś swoje pomysły. I tutaj akurat możemy skosztować pysznej babki ziemniaczanej. Kolejny raz mogę powiedzieć smaki dzieciństwa.